Witam. Oto mój paszport. Zobaczmy. Z dokumentami wszystko okej. Chwileczkę. Czy to cukierki? Nie widzisz znaku? Żadnych słodyczy w samolocie. Ale to moje ulubione.
Oh, man!
Nieważne. O nie, nie chcę lecieć bez moich żelków. Mam pomysł. Przecież nie będzie zaglądał mi pod czapkę. Próbujesz oszukiwać Candy? Ja też mam plan.
Hey!
Dzień dobry, tu jest mój paszport. Nie mam żadnych słodyczy. Ale ja mam. Uwaga, pokażę sztuczkę. Wkładam żelki pod czapkę i... Abracadabra bum! Przemieściłam słodycze. Co? O ty! Wow, rzeczywiście magia, super! A ty oddawaj swoje smakołyki, bo nigdzie nie polecisz. O nie, moje żelki. Będzie mi was brakowało. Tu jest mój paszport i bilet. Mogę wejść do samolotu? Oczywiście, pani czarodziejko, proszę wchodzić. Suzy, odpowiesz mi za to. Zejdź mi z drogi. Dam jej zaraz popalić. Bu, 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 więcej nie będziesz czepiać się moich słodyczy. Myślę, że nikt nie będzie zły, jeśli spróbuję skonfiskowanych słodkości. Jakie pyszne! Chyba mogę przekąsić jeszcze trochę. O, nowi pasażerowie, witam. Poproszę bilet. Oczywiście, oto on. Zobaczmy. Jaka piękna. A na żywo jeszcze ładniejsza. Proszę przechodzić. Dziękuję, dziękuję. Lepiej się pospieszę. No i jestem w samolocie. Witam wszystkich. Wow, jaka ślicznotka! Wreszcie mogę w spokoju sięgnąć po słodycze. To jest pyszne. Wow, przemyciła trochę słodyczy. Ja też chcę. To jest takie apetyczne, że aż mi ślinka cieknie. Ojej, kogo my tu mamy? Wow! Czy sprawdzi pan mój bilet? No tak, jasne, proszę przechodzić. Dziękuję, jesteś kochany. Zawsze do usług. Chyba mam pomysł. Zakradniemy się, dopóki ma rozproszoną uwagę. Dobra. Ej, co wy kombinujecie? Najpierw oddajcie słodycze. A jej nawet nie sprawdzał. Mam pomysł. Patrz, chyba ta dziewczyna wraca. Sorry, kolego, nie oszukasz mnie. Daj mi ten bilet. Tak lepiej, możesz przejść. Co za frajer z tego ochroniarza? Jestem w samolocie, nie gapcie się tak. No w końcu mogę je wyciągnąć. Więc to były miseczki z cukierkami. Wyglądają tak smakowicie. Od czego by to zacząć? Snickers. To jest pyszne.
A teraz Milky Way. O tak, to będzie bardzo słodki lot. Dobra, oddajemy i przechodzimy. Co za biedactwo, on ma gips. Proszę, przejdź przede mną. Ojej, on musi tak bardzo cierpieć. Przepraszam, mogę prosić o bilet? Wszystko okej, proszę przechodzić. Dziękuję. Jak to boli. Nie mogę stanąć na stopę. Oto mój bilet. Dobra, nikt chyba nie widzi. Jestem już cały sztywny od tych kul. Cześć! Usiądę sobie, nie masz chyba nic przeciwko, bo mam tu gips. Ej, po co go na mnie kładziesz? Co za tupet? Czekaj, czekaj. Zaraz wszystko zrozumiesz. Pozwól mi tylko go przeciąć. Tadam! Tu jest mój tajny schowek. Ojej, więc tam są cukierki. Fajnie, co? To mój ulubiony Twix, aż mi ślinka cieknie. W samolocie smakuje jeszcze lepiej. I ja też mogę? Pewnie, częstuj się. Hurra, dzięki. Jaki pyszny KitKat. Moje słodkości. Co? Jeszcze raz powtarzam, żadnych słodyczy. Wrzucić to wszystko do pudełka. Przestań płakać. Daj mi te cukierki. O nie, tylko nie moje słodycze. Wiem. Ochroniarz Suzy, odznaka, wąsy, okulary i czapka. Jestem gotowa do służby. <coughs> Przepraszam, widziałeś godzinę? To moja zmiana, więc dalej zmykaj stąd. Ja zajmę się tymi cukierkami. No dobra. Chyba już go nie ma. A wszystkie skonfiskowane słodycze są teraz moje. Ej, na co czekacie? Oddajcie cukierki. Brawo. Przechodź. Dobra dziewczynka, możesz iść. Plan zadziałał jak trzeba. Teraz mam tyle słodyczy. Wszystko, co muszę zrobić, to wsiąść do samolotu. O, tu jest moje miejsce. Te wąsy tak mnie swędzą. Zaraz je wyrzucę. Co z moimi brwiami? O tak, Suzy, jesteś geniuszem. W samolocie są słodycze, a głupi ochroniarz nawet o tym nie wie. Co za pyszności. Głupi? Zaraz ci dam głupiego. Wyjazd z tego samolotu. Pomocy! Ochroniarz oszalał. Niech ja cię tylko spotkam. Oddajemy i przechodzimy dalej, nie stoimy. Ojej, czy to prawdziwa gejsza? Wygląda jakoś podejrzanie.
Sprawdźmy. Paszport niby w porządku. A wachlarz?
What?
No nie wygląda na zrobiony ze słodyczy.
Well, thank you very
Dobra, przechodź. Arigato. Co za prostak. Wow, to prawdziwa gejsza. Nie spodziewałam się jej w samolocie. No to teraz można wyciągać słodycze. Moje ulubione żelkowe misie.
Awesome!
Przebranie zdecydowanie się opłaciło. Pyszności. Czy my też możemy się poczęstować? Oczywiście, dziewczyny. Gejsza jest dziś łaskawa. Po raz kolejny powtarzam, żadnych słodyczy. O, to jakiś znany sportowiec. Trzeba wyglądać schludnie. Przepraszam pana, mogę zobaczyć pańską torbę? Dziękuję. O Boże, co za smród! Proszę, niech pan przejdzie. Dziękuję. Cześć, dziewczyny. Będę tu siedział. Ale najpierw pozbądźmy się tych śmierdzących skarpetek. O tak, jakie pyszne cukierki ukryłem w moich butach.
Cool!
Głowa mi już pęka. Czytaj tabliczkę. Oddaj swoje przekąski i przechodź. Ten ból jest nie do zniesienia. Chyba potrzebuję pomocy lekarza. Dalej.
Oh, man!
O wow, jest i lekarz. Witam. Pani doktor, proszę mi pomóc, mam straszny ból głowy. Może ma pani coś w tej apteczce? Oczywiście, już sprawdzam.
Yeah!
Kurczę, mam tu tylko cukierki. Dobra. Dam mu Skittlesa. Proszę, ta tabletka powinna uśmierzyć ból.
Awesome!
Dziękuję bardzo, pani doktor. Chwileczkę. Dlaczego to jest takie słodkie? To Skittles! Ty nie jesteś żadną lekarką. Ojej, mam pilny przypadek. Jeszcze raz powtarzam, żadnych słodyczy. Oddaj wszystko szybko. Co? Żadnych słodyczy? I co ja mam zrobić?
Cool!
Czy to są jajka? Wiem, mam pomysł. Zaraz zamienię czekoladowe jajka na zwykłe. Najpierw zdejmę opakowanie ze wszystkich jajek.
A teraz będę potrzebowała tabliczki białej czekolady. Roztopię ją i zanurzę w niej jajka. To bardzo proste. Dzięki temu będę mogła jeść moje jajka w samolocie. Przygotuję też koszyk. I użyję szczypców, żeby niczego nie pobrudzić. Idealnie. Teraz będę obtaczać resztę jajek. Wyglądają zupełnie jak prawdziwe. Strój farmera dopełni mój wygląd. No to do dzieła. Witam, kolego. Możesz sprawdzić mój koszyk. Nie mam nic przeciwko. Przepraszam, mógłbyś wziąć też mój? Nie ma problemu. Dzięki. No to lecę. Dzień dobry. Dobra, zobaczmy. Chyba wszystko w porządku. Zapraszam. Dziękuję. Najważniejsze, żebym nie zapomniała o swoim koszyku. Hurra, jestem w samolocie. Teraz mogę zjeść trochę słodyczy. Tak długo na to czekałam. To wygląda tak apetycznie. Fu, co? To jest zwykłe jajko. Co za ohyda. Ale zwyczaje mają tutejsze dziewczyny. Żadnych słodyczy. Dla kogo jest ten znak? Dawaj to. Przechodź. Ojej, i co my zrobimy? Mam pomysł. Suzy, chodź ze mną. Ukryjemy cukierki w naszych instrumentach. Zaczniemy od gumy do żucia. Zrobię z niej nowe struny. Patrz, to bardzo proste. Właśnie tak. I nikt niczego nie zauważy. Andy, jesteś geniuszem. Teraz moja kolej. Schowam te kwaśne robaczki w moim tamburynie. Patrz i ucz się. Gotowe. Teraz przemycimy je na pokład samolotu. Idziemy. Nie marudź mi tu, przechodź. Dzień dobry, poproszę o paszporty. Ojej, to wasze instrumenty muzyczne? Potraficie grać? Nie bardzo. Dajcie spokój. Kocham muzykę, zagram wam coś. Jakie piękne ukulele. No to zaczynam. Co jest z tymi strunami? To guma! Konfiskuję to. Dajcie mi ten tamburyn. Co my tu mamy? Wiedziałem, że to kwaśne robaczki. Wynoście się stąd. Przez Candy i Kate ja też zrobiłam się głodna. Czas wykorzystać moje zapasy.
Awesome!
Jakie to jest pyszne! Dawno miałam na to ochotę. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. No i dobra. Wygląda, jakbym trzymała zwykły długopis, ale tak naprawdę to długi żelek. Czyż to nie genialne? W dodatku bardzo pyszne. Chcesz wiedzieć, jak na to wpadłam?
Cool! Yeah!
Po prostu siedziałam na kanapie i jadłam żelki. Rysowałam i nagle skończył mi się marker. Uznałam, że muszę go szybko wymienić i zobaczyłam, że ma ten sam kształt co żelek. Postanowiłam więc włożyć go do środka markera. Dzięki temu, kiedy zgłodnieję, to przekąskę mam pod ręką. Widzisz, wszystko się udało. To był świetny pomysł, ale ja też mam zapas smakołyków. Może się wydawać, że to zwykły piórnik, ale w rzeczywistości to coś znacznie smaczniejszego. Opowiem, jak na to wpadłam. Słuchaj. Siedziałam sobie na telefonie i jadłam pałeczki Poki. Ale potem się rozproszyłam i zdałam sobie sprawę, że prawie zjadłam swój ołówek. Wtedy wpadłam na ten niesamowity pomysł. Po prostu przykleiłam końcówki ołówków do wieczka piórnika, a do środka włożyłam moje ulubione słodkie patyczki. No i gotowe.
I've got it!
Dziewczyny, czy wy znowu coś jecie?
Oh no!
Myślicie, że możecie mnie oszukać? Nie sądzę. Dobra, przyznaję, pomyliłam się. Ale mam was na oku. Myślę, że się udało. Candy, spójrz.
Okay.
Można by pomyśleć, że trzymam zwykłą gumkę. Ale tak naprawdę to jest coś bardzo smacznego. Mówisz poważnie? To przecież gumka. Nie, to pianka marshmallow. Siedziałam w domu i byłam sfrustrowana złą oceną z testu.
Yes!
Jedyne, co mnie rozweseliło, to paczka moich ulubionych marshmallow. Doszłam do wniosku, że dlaczego nie poprawić mojej oceny gumką? Jak się jednak okazało, nie było to takie proste do zrobienia. I wtedy przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Gumka i marshmallow są tej samej wielkości, więc włożyłam piankę w opakowanie po gumce. Marshmallow bardzo przypomina gumkę. Dzięki temu będę miała przekąskę zawsze pod ręką. To świetny pomysł. Ja też wymyśliłam coś z gumką. Mam w niej ukryte cukierki Tic Tac.
Pyszności. Uwielbiam je. W domu zobaczyłam wiadomość, którą napisał do mnie Tom. Podczas gdy starałam się wymazać zbędne słowa, do głowy wpadł mi pomysł. Dlaczego by tak nie włożyć cukierka do środka gumki? Oczywiście nie od razu domyśliłam się, w jaki sposób to zrobić.
Bingo!
Ale potem zrozumiałam. Trzeba przeciąć gumkę na trzy części.
Come on!
Dwa z nich będą wystawały z brzegów i imitowały prawdziwą gumkę. A w miejscu trzeciej części będą cukierki. Dzięki temu w dowolnej chwili będę mogła się nimi poczęstować. Znowu coś jest nie tak. Dziewczyny, co wy robicie? Uczymy się.
Okay.
Dobra, przypuśćmy, że wam wierzę. Spójrz, Kate, na pierwszy rzut oka to wygląda jak zwykła tubka kleju. Ale tak nie jest. Dlaczego pijesz klej? To nie jest klej. To koktajl o smaku Bounty. Próbowałam naprawić lalkę, ale skończył mi się klej. Wtedy zdałam sobie sprawę, że butelka po kleju to idealne miejsce na koktajl.
Awesome!
Stwierdziłam, że w ten sposób mogę przemycić go na zajęcia. I pić, kiedy tylko zechcę. Mój pomysł też ma związek z klejem, tylko nie płynnym, a z klejem w sztyfcie, który w rzeczywistości jest słodziutkim cukierkiem. Naprawdę? Ja też mogę spróbować? Jakie to jest pyszne!
Hey!
Zaraz opowiem, jak na to wpadłam. Jadłam sobie cukierki i robiłam origami. Gdy używałam kleju, do głowy wpadł mi ten pomysł. Uznałam, że tubka może posłużyć do przemycenia smakołyków do szkoły. Zgniotłam dokładnie cukierki i zrobiłam z nich replikę kleju. Oczywiście prawdziwy klej wyrzuciłam.
I've got it!
Wyszło bardzo fajnie. Najtrudniejsze było dopasowanie kształtu kleju do pojemnika. Ale udało mi się. Jestem zadowolona z efektu. Teraz zawsze mogę jeść na lekcji pyszne cukierki. Czy to wszystko jest dla was jasne? Zapiszcie to i zapamiętajcie. Pyszności. Aha, wiedziałam, wiedziałam, że jecie w klasie. Wyciągajcie swoje słodycze natychmiast.
Oddajcie mi wszystko, co tam macie. Jak udaje się wam je ukryć? I tak je znajdę. Znowu nam się upiekło. Jak fajnie. Przybij piątkę. Subskrybuj kanał Hahanom, żeby nie przegapić równie oryginalnych i zabawnych challenge'y. U nas zawsze jest wesoło.
Awesome!